Dzień dobry Państwu. Razem z panią dyrektor Grażyną Wójcik witamy Państwa sprzed budynku Młodzieżowego Domu Kultury w Pabianicach. W tym budynku w ciągu roku szkolnego prowadzone są zajęcia pozaszkolne dla 600 młodych mieszkańców naszego miasta i naszego powiatu. Uczestniczą oni w 54 grupach zajęciowych pod opieką 12 nauczycieli. Ta działalność prowadzona jest w ciągu roku szkolnego, ale zbliżają się ferie od najbliższego poniedziałku, od 14 lutego. I na te ferie Młodzieżowy Dom Kultury przygotował specjalną ofertę. Ofertę dla naszych młodych mieszkańców pod hasłem Feriada. Będą odbywały się różnego rodzaju gry, zabawy i warsztaty. Warsztaty plastyczne, muzyczne, ceramiczne, językowe i co ważne, proszę Państwa, również wokalne i kulinarne. Można z dużą dozą prawdopodobieństwa, i tutaj mówię do rodziców, stwierdzić, że po tych zajęciach, po tych feriach nasi młodzi mieszkańcy dla Państwa, dla swoich rodziców śpiewająco będą mogli przygotować jakieś pyszne, kulinarne przysmaki. Jeśli chodzi o szczegóły, to poproszę teraz panią dyrektor, aby kilka słów na ten temat powiedziała.
Dzień dobry Państwu. Pan starosta wprawdzie już bardzo wiele powiedział o tym, co przygotowaliśmy dla młodych osób, które będą spędzały czas w mieście podczas ferii zimowych, ale także poza miastem, bo przypomnę, że nasze zajęcia są adresowane dla mieszkańców całego powiatu pabianickiego. Więc ja może tylko doprecyzuję i powiem, jakie niespodzianki przygotowaliśmy dla naszych uczestników. Podkreślam, dla naszych uczestników z uwagi na panującą w dalszym ciągu pandemię, to już drugi rok z rzędu, zapraszamy podczas ferii dzieci, które na stałe uczestniczą w naszych zajęciach. Te wszystkie warsztaty, które wymienił pan starosta, to się wszystko zgadza, naprawdę jestem pod wrażeniem. Natomiast chcę powiedzieć, że na przykład w poniedziałek zaczynamy już 14 lutego w walentynki, ferie zimowe. A więc jak przystało na ten dzień, będzie przygotowywanie prezentu walentynkowego, będzie zabawa walentynkowa dla dzieci najmłodszych w wieku 4-6 lat, ale także wiele innych zajęć. Nasza oferta opiera się głównie na propozycjach artystycznych, ponieważ taką placówką jesteśmy na co dzień, ale nie tylko. Czyli oprócz warsztatów plastycznych, muzycznych, nauki gry na gitarze, na perkusji, na śpiewie, na kulinariach, przygotowaliśmy również zajęcia ruchowe, dlatego że wiemy, Że ostatnie 2 lata to przecież siedzenie dzieci głównie przed ekranem komputera czy telewizora, dlatego robimy wszystko, aby dzieciom proponować ruch. Myślę, że to już się będzie zmieniało i zaczynamy w czasie ferii. Zajęcia nazywają się gry i zabawy ruchowe, ale uwaga, z elementami ćwiczeń korekcyjnych, bo to przecież nasze kręgosłupy, kręgosłupy młodych ludzi ucierpiały najbardziej. Ale proponujemy także pod okiem doświadczonego nauczyciela języka angielskiego testy dla maturzystów, bo matura tuż, tuż. Proponujemy rzeźbę w glinie, to jest też stały punkt naszych ferii. No i tak jak mówiłam, wiele atrakcyjnych zajęć o charakterze artystycznych. Serdecznie zapraszam wszystkich. Jest możliwość zapisywania się w dalszym ciągu, ponieważ są jeszcze wolne miejsca, ale przypominam, należy wykonać telefon do sekretariatu i zapisać dziecko na konkretne zajęcia. Pozostało mi tylko jeszcze raz wszystkich Państwa zaprosić do Młodzieżowego Domu Kultury. Dziękuję bardzo.
Serdecznie, serdecznie zapraszamy.